Witam w kanale Tapis T V. Ja mam na imię Dawid i w dzisiejszym odcinku poruszymy temat lamp gazowych. Poprzednim razem prezentowałem Państwu włoskie lampy model TULON i link do tej prezentacji odnajdą Państwo w opisie filmu. Natomiast dzisiaj skupimy się na produkcie polskim model Walencja. Już wielokrotnie opowiadaliśmy Państwu, czym jest i do czego służy lampa gazowa. Więc teraz tylko w skrócie słowem wstępu. Jest to znakomite połączenie efektu wizualnego z efektem grzewczym. W znacznym stopniu podnosi również standard każdej restauracji, ogrodu bądź naszego prywatnego tarasu. Skuteczne oświetlanie, ogrzewanie oraz odstraszanie owadów o każdej porze roku. A teraz przejdźmy do konkretów. Lampa gazowa Walencja to bardzo niska, przystępna cena dla każdego oraz wysoka jakość wykonania ze stali nierdzewnej, odpornej na działanie warunków atmosferycznych. Walencja posiada dwa stopnie wysokości płomienia, kontrolowane za pomocą manualnego regulatora. Warto podkreślić, iż w tym modelu koszty eksploatacji są naprawdę bardzo niskie. Zużycie gazu to od zero przecinek trzy do zero przecinek pięć kilograma na godzinę, co w przeliczeniu na złotówki daje nam nieco ponad dwa złote za godzinę użytkowania. W porównaniu do innych azjatyckich odpowiedników lamp gazowych dostępnych na rynku jest to najlepszy wynik. Skupmy się teraz na dodatkach. Najważniejszym jest bez wątpienia odbłyśnik. Poprzez zastosowanie takiego oto elementu możemy zwiększyć efekt cieplny w kierunku jego ustawienia o nawet trzydzieści procent. Ponadto odbłyśnik może być spersonalizowany, czyli może być tutaj nadany grawer, dowolny przez Państwo do trzydziestu znaków, co niewątpliwie stanowi wielki atut dla firm gastronomicznych. Kolejnym dodatkiem jest stalowy stolik, który z łatwością możemy zamontować, jak i zdemontować z naszej lampy gazowej. Stolik jest bardzo stabilny, dzięki czemu bez obawy możemy kłaść na nim różne przedmioty, na przykład butelkę z piwem bądź talerzyk. Ponadto stolik jest wyposażony w stalową, również demontowalną popielniczkę. Dodatek ten przede wszystkim najlepiej sprawdza się podczas różnego rodzaju imprez plenerowych. Bardzo często wybierany jest również pokrowiec chroniący naszą lampę przed działaniem warunków atmosferycznych. Pokrowiec wykonany jest z poliestru oraz laminowanej wodoszczelnej warstwy poliuretanu. Za szczelność pokrowca odpowiada zamek wszyty po całej długości pokrowca.
Jak widać, lampa gazowa Walencja to nie tylko podstawowa wersja promiennika gazowego. To także cała gama dostępnych dodatków, dzięki którym z łatwością dopasujemy lampę do własnych potrzeb. Świetna cena, polska jakość oraz setki zadowolonych klientów. W celu uzyskania szerszych informacji na temat modelu Walencja zapraszam do odwiedzenia naszego serwisu internetowego w w w kropka tapis kropka p l. Serdecznie Państwu dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.